Od premiery D J I Mini pięć Pro, a w zasadzie już chwilę przed, w sieci trwa gównoburza pod tytułem, czy ten dron jest w ogóle legalny, w sensie czy powinien mieć klasę C zero, no bo podobno nie mieści się w tej wadze dwieście pięćdziesiąt gramów. Pierwsze, co zrobiłem po rozpakowaniu tego drona, gdy dostałem go na testy, to położyłem go na kuchennej wadze za dwadzieścia złotych, która radośnie pokazała mi dwieście czterdzieści dziewięć gramów, więc więcej na ten temat nie myślałem. Natomiast po premierze, gdy więcej osób odebrało tego drona, postawili je na trochę droższych wagach, okazało się szybko, że wszystkim podejrzanie wychodzi dwieście pięćdziesiąt dwa gramy. Ja również sprawdziłem na droższej wadze i ta sztuka, która wcześniej niby była dwieście czterdzieści dziewięć, w rzeczywistości ma dwieście pięćdziesiąt dwa gramy. Czyli co? D J I oszukało swoich użytkowników i tak naprawdę klasy C zero tutaj nie powinno być i w zasadzie jeśli startujemy tym na takich warunkach, jakbyśmy chcieli latać klasą C zero, to robimy to nielegalnie, tak? Albo lepiej, D J I wysłało te drony do klasyfikacji do E A S y w wersji odchudzonej, tak żeby wszystko przeszło, a nieświadomym użytkownikom sprzedają po prostu, e, cięższe drony. Tak więc postanowiłem to sprawdzić, ale nie na podstawie mojej interpretacji jakichś tam przepisów, e, sieci, tylko postanowiłem skontaktować się bezpośrednio z D J I i z E A S ą, żeby dowiedzieć się, no jak to w zasadzie z tym dronem wygląda. Czy te drony faktycznie ważą powyżej dwustu pięćdziesięciu gramów? Tak, mogą ważyć powyżej dwustu pięćdziesięciu gramów. Te wagi, które użytkownicy tam gdzieś mają, dużo osób się czepiało, a to pewnie masz nieskalibrowaną wagę i tak dalej. W porządku, natomiast no, nawet na jubilerskich wagach wychodzi, że ta waga jest przekroczona. Zatem czy, y, tym dronem nie możemy latać w C zero, czy musimy przekształcić go jakby na C jeden? Y, jak to wygląda? Po ponad tygodniu prób, y, skontaktowania się z kimś z działu dronów tam właśnie w tej E A S-ie, w końcu dodzwoniłem się do kogoś, kto, y, zna przypadek tego Mini pięć, y, mają dość dużo takich zapytań i potwierdził, że oni dopuszczają trzy procent odchylenia od tej wagi, bo to wiadomo jest różnie z tymi materiałami, e, to nie jest, em, producent wyrobów jubilerskich, tylko producent dronów, więc te trzy procent jest dopuszczalne, a to oznacza, że nawet jeśli ten dron waży dwieście pięćdziesiąt dwa, dwieście pięćdziesiąt sześć gramów, to i tak, e, jest dalej zakwalifikowany do tej klasyfikacji C zero i tym się mamy sugerować, e, latając tutaj w Unii.
Use the notified body to, uh, to apply the class mark on their drone. And, uh, uh, they use a standard, uh, to, to follow the, uh, to comply with the requirements, uh, of the C zero. And this standard allow a three percent, uh, tolerance on the mass.
So basically,
So, yeah,
If it's uh,
two hundred fifty-two, it's within the tolerance of the three percent. While you're flying in the E U, it's, uh, sub.
twenty, two hundred fifty, okay.
exactly, yeah.
It's, uh, you can, it has a class mark C zero, so it can be used in uh, the open category A one.
Natomiast jeśli chcecie tym dronem polatać w jakimś innym kraju, gdzie również jest ta klasyfikacja do dwustu pięćdziesięciu gramów, ale nie ma żadnych naklejek, certyfikatów, tylko po prostu dwieście pięćdziesiąt gramów i koniec, no to wtedy mogą pojawić się problemy. Weźmy na przykład taką Kanadę. Tutaj mamy sztywne dwieście pięćdziesiąt gramów i z tego, co udało mi się dowiedzieć, to nie ma tutaj żadnych odchyleń i tam taki dron już w tej najniższej kategorii nie polata. Oczywiście jeśli waży powyżej dwustu pięćdziesięciu gramów. Dlatego w zależności w jakim kraju chcecie latać, jeśli nie jest to kraj, który jest tutaj wymieniony, no to musicie już na własną rękę dowiedzieć się, jakie tam są przepisy i ewentualnie jeśli do dwustu pięćdziesięciu gramów są inne, to tym dronem będziecie musieli latać już powyżej tej wagi i na własną rękę musicie się tutaj dowiedzieć i to też potwierdziło mi D J I. Natomiast jeśli latacie w Unii Europejskiej lub w tych krajach, które przyjęły zasady tej certyfikacji dronów, to jesteście bezpieczni. Dlaczego D J I bardziej nie odchudziło tej baterii tak, żeby zmieściła się razem z dronem poniżej tych dwustu pięćdziesięciu gramów? Nie wiem, kosztem nawet jednej minuty, no to nie do końca tego, nie do końca to rozumiem, ale bo ta bateria jest ogólnie odchudzona już względem Mini cztery Pro, bo jest tam o kilka gramów lżejsza. No mogli jeszcze te trzy gramy zabrać, naprawdę ta minuta lotu nie zrobiłaby aż takiej różnicy. Ale jeśli faktycznie chcecie tym dronem latać, powiedzmy w takiej Kanadzie i koniecznie w tej kategorii do dwustu pięćdziesięciu gramów, to robicie to na własną odpowiedzialność, ale ja tylko tak podpowiem, że generalnie jak macie tę podstawową baterię, to ogniwa są o tutaj na dole. Tutaj to jest tak naprawdę pusta wydmuszka, więc tak czysto teoretycznie, jak macie jakieś narzędzia, to moglibyście wyciąć sobie tutaj jakiś kwadracik takiego plastiku, wywalić, zakleić to jakąś leciutką taśmą. No i wtedy powinniście się zmieścić w tych dwustu czterdziestu dziewięciu gramach, ale tak jak mówię, robicie to na własną odpowiedzialność i generalnie tego nie polecam. Podsumowując zatem, jeśli macie takiego drona, który ma naklejkę C zero, ale na waszej wadze pokazuje, że ma nawet te dwieście pięćdziesiąt trzy gramy i planujecie latać w Unii Europejskiej, w krajach członkowskich lub w tych krajach, które też przyjęły zasady E A S Y, to nie macie się czym przejmować i możecie latać tym legalnie, tak jakbyście latali Mini cztery Pro czy Mini trzy. Ale jeśli planujecie wybrać się do kraju, gdzie jest sztywna granica tej wagi i nie mają tam żadnych certyfikatów, no to wtedy może pojawić się problem i albo próbujecie odchudzić tego drona, albo po prostu latacie jako cięższy dron. Tyle w temacie. Natomiast jeszcze informacja do D J I. Proszę, dajcie po prostu baterię troszeczkę lżejszą, tak żeby tu był napis do dwustu czterdziestu dziewięciu gramów i wtedy każdy będzie latał ze spokojem. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że uspokoiłem trochę tych doktorantów z Facebooka, którzy już tego drona skreślili i nazwali to oszustwem. Po części mieli rację, bo tak jak mówię, poza Unią Europejską faktycznie te dwieście pięćdziesiąt gramów przekraczamy, a więc nie do końca wtedy łapiemy się w tę kategorię wagową. Tak jak mówię, w Unii Europejskiej jesteśmy bezpieczni. Jeśli odcinek się podobał, pamiętajcie o łapie w górę i subskrypcji. No i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się!